Siema, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. W kolejnym handlowym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Totsach Live, czyli Totsach, które się ulepszają. Ale zanim to ogłoszenie. Bardzo przypadł Wam do gustu ten pomysł, żeby zrobić live'a też z matmy dla maturzystów. I moja wstępna propozycja jest taka, żeby ten live odbył się w czwartek, najprawdopodobniej około godziny 20, oczywiście na moim Twitchu. No i na pewno tego live'a udostępnię Wam, żebyście sobie mogli ewentualnie do niego wrócić, jeżeli ktoś nie będzie mógł na nim być. Najprawdopodobniej nie będzie to jedyny live z matmy. Spróbuję zrobić jeszcze chociaż jednego albo dwa. Zobaczymy, jak Wam siądzie do gustu ten pierwszy. No bo wiecie, to, że sobie prowadzę jakieś tam zajęcia, przygotowuję ludzi po swojemu, to nie znaczy, że dużej ilości osób to osiądzie. Także zapraszam serdecznie w czwartek, najprawdopodobniej około godzin 20, 20, 20:30 odbędzie się ten live z matmy. Obstawiam, że zrobimy po prostu jakiś arkusz maturalny, gdzie będę po prostu tłumaczył, jak do tego sobie elegancko podchodzić. A teraz przejdźmy do tej części handlowej. Jeżeli chodzi o drużynę TOTS Live, to prezentuje ona się tak. I potrzebne nam jest kilka narzędzi, żeby dosyć łatwo się w tej materii poruszać, czyli w co w ogóle warto inwestować. Po pierwsze, jeżeli karty, tak jak w tym przypadku na przykład Terland, na przykład Merino, kto tu jeszcze? Okej, na razie czepmy się tych dwóch kart, te niektóre są niewiele droższe tak naprawdę, tak? Schiff na przykład, tak? Zobaczcie, te karty są praktycznie najtańsze, o ile nie najtańsze w swojej ocenie. I teraz TOTS dostaje upgrade w przypadku dwóch zwycięstw lub 8 bramek w 4 mecze. Oczywiście jedno i drugie dotyczy 4 meczów. I teraz bierzemy sobie takiego Totsa, patrzymy, w jakiej gra drużynie i mamy coś takiego jak TOTS Live Tracker. Ja sobie go troszkę przesunę. Tak? Mogę sobie podjechać do góry, wpisać Terland. No i problem polega na tym, że tutaj nie ma dla kobiet tego napisanego. Terland. Czyli zagrała jeden mecz, 3 zostały, 2 winy zostały do zrobienia i 7 goli do strzelenia. Czyli najprawdopodobniej Brighton przegrało, zdobywając jednego gola. I jesteśmy w stanie sobie to sprawdzić. Pokazywałem wam tą stronę ostatnio. Brighton, ekipa kobiet, tak, przegrały 1-2. Ale Tutaj problem polega na tym, że ja nie jestem w stanie zobaczyć przyszłych meczów. Te mecze jestem w stanie dopiero zobaczyć w przypadku właśnie wejścia na tego typu stronę. No i teraz tak, kolejny mecz na Tottenham. Ok. Kolejny mecz na Aston Villa. Ok. I ostatni mecz na Arsenal. Ok. No i teraz zostało nam tak naprawdę zastanowienie się, jaka jest szansa, że one wygrają. Czy wygrają dwa mecze? No Brighton jest, znaczy Tottenham jest dwie pozycje nad nimi, Aston Villa jedną pozycję. Tak naprawdę między Aston Villą a Brighton to jest jedno zwycięstwo, więc w przypadku jeżeli wygrają, to przeskoczą je, więc według mnie jeden win jest bardzo prawdopodobny, tym bardziej, że ten mecz jest, że tak powiem, domowy. A drugie zwycięstwo, no to wszystko zależy tak naprawdę od tego meczu. Jeżeli 28 w niedzielę Brighton wygra z Tottenhamem, czyli drużyna kobieca Tottenhamu przegra z drużyną kobiecą Brighton, to ona bardzo skoczy do góry. I teraz jeżeli przegra 1-0, to skoczy trochę, ale jeżeli na przykład, znaczy jeżeli Brighton wygra 1-0, to skoczy trochę, ale jeżeli wygra na przykład 5-0, to skoczy bardzo, bo wtedy będzie dosyć mocne zbliżenie się do double upgrade'u, tak? Jeżeli nie wygrają, to Tottenham dalej powinna utrzymać się na wysokości tej kreski upgrade'u, w sensie, znaczy tej overallowej kreski. I o tym warto sobie pamiętać, jeżeli rozważamy takie karty. Później Merino. No ja już przeglądałem Merino i powiem wam szczerze, że no będzie ciężko z nim, bo z Getafe 1-1, teraz mają Real Madryt, później mają Las Palmas. Jeżeli w tym miejscu sprawiliby jakąś niespodziankę, to Merino skoczy bardzo mocno. Jeżeli nie sprawią niespodzianki, to jeżeli nie wygrają z tym Las Palmas, to ta karta już się nie ruszy. No chyba że strzelą dużo goli, ale wiecie, jak to jest z tymi zdobywaniem bramek. Więc taki Merino również jest dosyć mocno ryzykowny. Kolejny zawodnik, którego tam wyciągnąłem, to jest Schiff. No i tutaj musimy sobie wpisać Coventry. I sobie podejrzyjmy, jak prezentuje się ich tabela. Mają mecz na Fulham, który jest jedną pozycję nad nimi. W przypadku zwycięstwa przeskoczą ich.
Później mecz na Blackburn, które jest praktycznie ostatnie, znaczy no 19 w tabeli. Później Ipswich, czyli top 3 i Queen's Park, które jest 18. Więc ten Shift jak najbardziej ma szansę na upgrade. Czy plus 1, czy plus 2. No tutaj to jest do ustalenia. Patrząc na to, że on jest najtańszą kartą 89, tak, kosztuje są 18,5 tysiąca. Jeżeli zrobi plus 1, powinien urosnąć do około 26 tysięcy, ale jeżeli skoczy plus 2, to powinien kosztować około 40 tysięcy z hakiem. No, zwykle te karty są zdziebko niżej niż ten klasyczny, że tak powiem, ten klasyczne widełki, więc jego cena będzie ponad 2 razy większa. I takie inwestycje jak najbardziej możecie sobie szukać. Kolejne ciekawe inwestycje, no to tu już trzeba by poprzeglądać tracker, czyli Modric. Modric według mnie jest bardzo drogi, ale jak najbardziej może oddać. Jeżeli chodzi o Bruno Fernandesa, ten mecz z Newcastle odpada i oni mają łatwy terminarz. Sheffield to jest spadkowicz, Burnley to jest spadkowicz, Crystal Palace, no zaraz im powiecie, że Liverpool z nimi przegrał, ale oni też chronią się przed spadkiem, więc taki Bruno jak najbardziej może dostać plus 2 overalla. Tutaj warto wspomnieć, że to są 4 kolejne mecze, czyli jeżeli ten mecz z Newcastle nie zostanie włożony do tej czwórki, tylko na przykład wyrzucony gdzieś daleko, to ten czwarty mecz, który się będzie liczył, to będzie kolejny mecz potem Crystal Palace United. Havertz jest SBC, nieważne. Santos. I tutaj jest bardzo ciekawa sytuacja, bo to jest Atletico Madryt kobiece. O właśnie, dobra, musiałem tyle pisać. Atletico Madryt kobiece. I one swój ostatni mecz wygrały 5-1. Kolejny mecz mają na Real Sociedad, który jest ósmy. Kolejny na Teneryfę, która jest dziewiąta. Więc mają dwa mecze z drużynami, które są stanowczo poniżej ich. A jak na razie one walczą o Ligę Mistrzów, więc one nie mogą sobie odpuścić w tej sytuacji, więc według mnie ta Santos może być bardzo, bardzo dobrą kartą. I teraz nie chodzi tutaj tylko o zarabianie na tej Santos jako karcie bardzo mocnej. Jeżeli ona będzie miała 94 na przykład overalla, to Oprócz Prince nie będzie tak taniej karty jak ona. Już totalnie pomijam fakt, że czekajcie, tą Terland to mówiliśmy, to możemy sobie skasować, że ta Santos ma 5 na 5. Więc i możecie ją jeszcze wrzucić do ewolucji. Także jeżeli chodzi o tą kartę, to ona może mieć nawet 95 overalla. Wiadomo, że jak wrzucicie ją do ewolucji, to jej później nie sprzedacie, ale inwestycja jest całkiem niezła. Jeżeli będziemy sobie przejeżdżali dalej przez ten tracker, Romero, no to Tottenham ma terminarz śmierci. Jeżeli oni tutaj jakimś cudem urwą dwa zwycięstwa, to będę bardzo zdziwiony. Co prawda, dwa pierwsze mecze, czyli oni grają tak, aktualnie na trzecią, drugą i pierwszą drużynę. Sorry, trzecią, pierwszą i drugą, bo na razie z racji tego, że City ma zaległy mecz, to Arsenal jest pierwszy, Liverpool jest drugi i jeszcze Chelsea, które walczy o puchary, bo znowu odpadło w półfinale, tym razem z City i muszą walczyć o jakikolwiek puchar. Także ten Romero, jeżeli jakimś cudem Tottenham wygra dwa mecze lub strzeli 8 goli, tutaj zwłaszcza ta druga część jakaś nierealna mi się trochę wydaje, patrząc na to, jak broni się Arsenal i City i Liverpool, to ten Romero może być jednym z najlepszych obrońców. Loftus-Cheek ogólnie nie mieli trudnego terminarza, w sensie wczoraj wydarzyła się taka sytuacja, że kilku zawodników Milanu wykartkowało się, chyba ze czterech, więc oni na Juventus nie będą dostępni. Później co prawda mają Genoę i Cagliari, co nie zmienia faktu, że no jeżeli on zacznie od dwóch luzów, to jakakolwiek wpadka w postaci remisu automatycznie pierwszy punkt, że tak powiem, wyrzuca stąd, a dodatkowo te 8 goli jest prawie niemożliwe, tak? Jeżeli chodzi w ogóle o te karty, nie będziemy tak każdej karty omawiać, to najciekawsze według mnie to jest ta Laila. I teraz już tłumaczę dlaczego. Mamy tutaj do czynienia z Manchesterem City. Woman oczywiście, prawda? I kiedy odbył się ten mecz? 21 kwietnia, czyli on się odbył 2 dni temu, w niedzielę, ok. Więc Manchester City ma aktualnie jedno zwycięstwo i 5 bramek.
Czyli kolejne mecze są na Bristol, który jest ostatnie w tabeli i przez cały sezon <laughs> wygrali raz. No, na Arsenal gorzej, no bo to jest top 3 drużyna i Aston Villa, która jest siódma. Także bardzo jest to możliwe, że w niedzielę za 5 dni, 28, nasza Laja będzie miała 93 overalla. I najtańsza 93 kosztuje 78 tysięcy. Aktualnie Laja kosztuje 64. Czyli na spokojnie po 10 tysięcy na karcie będzie można na niej zarobić. Jeżeli chodzi o kolejne karty, to osobiście podoba mi się Zaha. Bardzo dobre statystyki. Do tego 5 gwiazdek sztuczek. Do tego rakieta, wrzutki, te mocne podania. I o czym warto pamiętać? No, jeżeli sobie weźmiemy na tego trackera, wjedziemy i wpiszemy Zahę, to oni wygrali 4-1. Kolejne ich mecze mają odpowiednio na Demirsport, okay, jak przekręciłem to sorry, 11 miejsce w tabeli. Sivasspor, 10 miejsce w tabeli. I Karagumruk, które jest w tabeli... Nie, nawet nie widzę ich. Okej, jest tutaj 18, czyli szansa na to, w ogóle patrząc po wynikach, szansa na to, że on nie zrobi plus 2 jest marginalna. Więc dorzuciłbym go jako kolejną bardzo fajną opcję inwestycyjną. Kolejna sprawa to jest Robinson. Tutaj mamy do czynienia z Fulham. Fulham przegrało 3-1 z Liverpoolem, ale mają łatwy mecz na Crystal Palace. Czy według mnie to jest łatwy mecz, bo oni grają bardzo dobrze u siebie. To, że tam Liverpool wygrał, to trochę była, lekko mówiąc, niespodzianka, bo oni tam nikomu nie popuszczali za bardzo. I na Brentford. Tutaj celowałbym, że oni mogą fajny wynik wykręcić z tym Crystal Palace i dosyć mocno może się zbliżyć do 8 goli i wbić jedno zwycięstwo. Jeżeli tak się stanie, to ten Robinson też odbije. Dodatkowo pamiętajcie, że mówimy tutaj o obrońcy, a obrońcy w tej grze są dosyć mocno cenni. Zwłaszcza tacy obrońcy, Bo ten Robinson, jeżeli chodzi o ma bloka, tak, ma tego Rapida, ma Jokeja, ma wślizgi, ma bateryjkę, więc ten obrońca jako taki boczny obrońca wahadłowy może biegać w to i z powrotem, co jest bardzo pożądane wśród zawodników. Jeżeli chodzi o inwestycje z tej pierwszej jedenastki, to wydaje mi się, że ciekawą opcją może być jeszcze Klaus. Nie ma dobrych bocznych obrońców w lidze francuskiej. Klaus ma 3 playstyle. Dodatkowo okej, tak trzeba było wpisać. Olympique Marsylia ma 2 gole zrobione. Teraz ma mecz na Nice, na Lens i na Lorient. Okej, nie, no nieważne. W każdym bądź razie zobaczcie, te dwa mecze są u siebie i ten trzeci też jest u siebie. I istnieje szansa, cały czas mówię istnieje szansa, istnieje szansa. Zobaczcie, do końca tygodnia być może on już będzie miał upgrade za 2 winy. Wiadomo, z Niceą to nie będzie łatwy mecz. Wiadomo, z Lens to nie będzie łatwy mecz. Ale nie możemy zakładać, że się nie będą żadne niespodzianki działy. Wystarczy takiego gościa sprzedać przed meczem na hypie. Nie będzie leciał z paczek. Zwłaszcza jeżeli mówimy o tym niedzielnym meczu. Jeżeli oni tutaj poczarują, wygrają, to on już wskoczy. Jeżeli przegrają, to spadnie. Jeżeli nie wierzycie w nich, to nie inwestujcie, tak? Ale jeżeli wierzycie, że Marsylia może sprawić niespodziankę, to jest według mnie świetna inwestycja. Jeżeli chodzi o jeszcze karty, tutaj dobra. Jeżeli chodzi jeszcze o karty, które warto się nimi zainteresować, to ciekawy wydaje mi się ten Dawid Costa. I teraz dlaczego? Aktualnie oni mają pierwsze zwycięstwo. Jeżeli chodzi o Lens, no to już wiemy, że grają z Marsylią, tak? Mają Marsylię, Lorient i Rennes. Więc tak naprawdę ten mecz dla nich może być dosyć mocno decydujący. Nie ukrywam, że byłoby dużą niespodzianką, gdyby Lens nie wygrało u siebie ze Spadkowiczem. Więc obstawiam, że za 2 winy na pewno ta karta dostanie upgrade. A czy dostanie plus 2? Również istnieje taka szansa. Te gole zaliczają się nawet wtedy, kiedy nie wygracie i o tym warto pamiętać. Ten chłop nazywa się Dawid Costa.
Tak, jak widzicie, no tutaj mamy jego kolejne mecze. Jeden win zrobiony. To powinno być 1 na 2, 1 nie na 1 na 4. Jeden gol z 8 zdobyty. I teraz on może mieć 90 overalla. 90 overalla chodzi po 26 tysięcy. On aktualnie jest po 16. Więc również 6-7 tysięcy na sztuce jak najbardziej może to oddać. O czym jeszcze warto pamiętać? Zaraz zaczniemy SBC-ki o kartę, no w tym wypadku będzie live w tym tygodniu, za tydzień Premier League, za dwa Bundesligi, tak? Czyli będzie TOTS z danej ligi w paczce. I te lepsze ligi często wymagały przepalenia TOTSa. Jeżeli tak się stanie, to te najtańsze TOTSy również ruszą się z miejsca i one nie będą kosztowały tyle co overale. Dodatkowo ten jeszcze może dostać upgrade, więc jak najbardziej według mnie to jest spoko inwestycja. Jeżeli chodzi o kolejną kartę, w sumie to już ostatnią, resztę zachowam sobie dla patronów. To jest na pewno Dominik Szoboszlai. Aktualnie, tak, Liverpool ma 1 win na 2, 3 na 8 goli i jutro gra mecz derbowy. Nie oszukujmy się, będą na pewno faworytami i jeżeli strzelą więcej goli niż 2, no to Szobo będzie miał praktycznie pewny awans plus 2. A taki Szoboszlai, którego również możecie wrzucić do ewolucji, powinien bardzo fajnie się zachować. Aktualnie 120 tysięcy, jak wczoraj go wrzucałem na Discorda, był po 100, 105? Coś takiego. Już wam mówię. Tak? 109 pokazuje, 109, ok. 109, no jak ja wrzucałem, to był jeszcze niżej. No ale, czyli odbił już troszeczkę. Teraz kiedy takie karty łapać? No najlepiej na wysypie. Wysyp zwykle około godziny, no jest o godzinie 19, bo dostajemy logowania. W tym momencie, jeżeli każdy z Was robił logowanie sumiennie, to dzisiaj dostanie ostatnią nagrodę. Część z tych paczek zostanie otwarte. Dodatkowo jeszcze trwa FUT Champions i ludzie będą je kończyć. Więc to wszystko składa się na to, no i część osób oczywiście gra jeszcze kwalifikacji i otwiera od razu te paczki, więc to składa się, że około godziny tej 19, 20, 21, 2, takie między 19 a północą w ogóle to okno, jest ciekawym oknem na inwestowanie właśnie w Totsy. I to polecam robić i na przykład właśnie zgarnąć sobie takiego Szobo. Jeżeli oni jutro by się potknęli na ten Everton, no to trzeba się liczyć ze stratą. Tak działają właśnie karty live. Na pewno ciekawymi opcjami jest jeszcze posprawdzanie na przykład, jaki ma ta Weaver, czy jak tą kobietę się czyta, terminarz, tak? Bo ona również może skoczyć do 91, a widzieliśmy, że tam 91 chodzą po 44 tysiące. Nie wiem, czy jak wpiszę Portland Team. No właśnie, i problem polega na tym, że Portland Timbers nie ma Portland Timbers kobiet. Więc no cały <laughs> właśnie tutaj jest ten problem, że tego za bardzo się nie da zrobić, nie da się tak naprawdę podejrzeć nigdzie, jak ona sobie radzi. Chociaż dobra, nie, jest, można podejrzeć, czyli zostały 3 mecze. Okej, Portland Thorns to się nazywa, okej. Okej, wygrały 4-1. Teraz mają mecze na Chicago, coś tam, coś tam, trzecie miejsce. Bye. Idealnie obok nich, tu się dopiero zaczął sezon z tego co widzę. Washington Spirits. No to okej, no tutaj za bardzo nie ma co mówić, no 5 meczów było. I Seattle coś tam, które też mają tylko jedno zwycięstwo, więc idąc tym tokiem rozumowania, to ta Weather, jak ją zwał, tak zwał, również jest bardzo fajną opcją inwestycyjną, żeby sobie elegancko na niej zarobić. Na dzisiaj to wszystko. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, do zostawienia suba, do wpadania na live'y, do wpadnięcia na ten live czwartkowy. Mam nadzieję, że odcinek Wam się przyda, że trochę na tym zarobicie, tak jak ja. No i mam nadzieję, że niedługo znowu się słyszymy. Na pewno będziemy się słyszeli na jakimś głosowaniu. Na pewno pogadamy sobie o totsach z Premier League w piątek. Także już teraz serdecznie zapraszam. A dzisiaj zapraszam na godzinę pewnie gdzieś 23 z minutami po meczu Chelsea Arsenal na live'ika na mojego Twitcha. Na razie.